Elo Hell. Termin, z którym każdy gracz ligi, czy to młodszy, czy to mniej toksyczny, na pewno się kiedyś spotkał albo spotka. Pozwoliłem sobie zagłębić się w temat i zasięgnąć rad najwybitniejszych artystów poszczególnych dywizji i wnioski, które wyciągnąłem, powinny być dla wielu mocno kontrowersyjne. Aby pozyskać tę tajną wiedzę, zasubskrybuj oraz zadzwoń pod bezpłatny numer telefonu, który znajdziesz w opisie. Płatne cztery złote za minutę. Żartowałem. To niesamowite, jak bardzo życie może was zaskoczyć, prawda?
Really, nigga?
Bez bzdetów. Udostępnię ci tę wiedzę za darmo. Najwyższy czas, aby ludzie przejrzeli na oczy. Im więcej ludzi, tym więcej opinii. Zakładam, że znasz wiele osób, które, których narzekania znosić musiałeś, albowiem tkwiły one w Elo Hellu i gorszego nie znały. Przecież zasługują one na lepszą dywizję, prawda? Przyjrzyj się dokładniej. Osoby, które na to narzekają, nie należą do jednej dywizji. Takie osoby znajdziesz w brązie, silverze, goldzie, platynie, a nawet w niskim diamencie. Na dobrą sprawę to każdy gracz w pewnym etapie swojej lolowej kariery mógłby ponarzekać na Elo Hella. Czym więc tak naprawdę jest Elo Hell w świetle tych faktów? Złapcie się czegoś, bo to może wam popsuć wasz światopogląd. Elo Hell jest dywizją, z którą wy nie możecie sobie chwilowo poradzić. Elo Hell to stan, w którym nie jesteś w stanie, ha, śmiesznie to zabrzmiało, stan, w którym nie jesteś w stanie przebrnąć przez daną dywizję i tracisz siły, w związku z czym z twoich cycków wypływa termin Elo Hell, który stara się zrekompensować ci ból, z jakim się zmagasz. Kochani, nie wiem, czy czujecie się teraz obrażeni, ale ja również twierdziłem, że jestem w Elo Hellu. Było to w momencie, w którym nie mogłem wyjść z platyny, albo i w momencie, kiedy oscylowałem w granicach D pięć, D cztery. Ciągle wracałem na dno. Fakt jest taki, że jeśli jesteś w stanie konsekwentnie trzymać poziom, to nawet trafiając tych swoich awków i trolli, których macie w każdej grze, i tak pójdziecie do przodu. Bo wbrew waszemu wyolbrzymianiu, więcej gier macie normalnych i nawet te z toksycznymi graczami można uciągnąć. Nie jestem najlepszym graczem. Mechanicznie jestem bardzo przeciętny. Ale czasem zdarza mi się podejmować dobre i mało ryzykowne decyzje. Największym mankamentem przegrywanych gier są troły. Jeśli drużyna nie oddaje przewagi i powoli, ale konsekwentnie ją powiększa, to najzwyczajniej w świecie wygra. Kończąc swoją kontrowersyjną wypowiedź na temat Elo Hella, chciałbym nakłonić Was oraz moich widzów, którzy odwiedzają mój kanał częściej, za co im bardzo dziękuję, abyście stopniowo nabierali dystansu do tej gry. Zacznijmy zauważać swoje błędy i skupmy się na nich. Ta gra ma być przede wszystkim rozrywką, nie zapominajmy o tym. Nie poddawaj się toksycznym leszkom, bądź od nich lepszy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!